Pani jest dyrektorem działu komunikacji w firmie Ericsson, tak?
Tak, zgadza się.
Ale to nie jest, że pani z domu to przywiozła.
Nie, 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 nie. Ja niestety jeszcze nie mam takiej lodówki w domu, ale myślę, że wkrótce będziemy mogli mieć takie lodówki w domach.
Pani Kasiu, wygląda to... Krzysiek, masz lodówkę w domu? Ze dwie nawet.
No mam dwie. Jedną dużą, jedną małą.
I teraz ja mam też jedną dużą, jedną małą. Właściwie są podobne, tylko pani ma wmontowany telewizor, ale to ja nie muszę oglądać akurat przed lodówką programu.
Nie, to nie jest tylko telewizor. I lodówka nie jest zwyczajną lodówką. Ona mrozi, spełnia swoje podstawowe funkcje.
Mrozi jednak, tak?
Tak, tak, oczywiście, no to jest jej funkcja podstawowa, to nie zmieniliśmy tutaj niczego.
No to całe szczęście.
Ale to wcale nie telewizor. To, co ona ma wmontowane, to jest po prostu taki dotykowy ekran,
Taki biernik,
Taki monitorek.
za pomocą którego, tak, taki monitorek, nad którym jest w dodatku, o właśnie.
O, taki.
A nie, nie, ten jest dużo bardziej płaski, ten w lodówce.
Naprawdę? Już myślałem, że panią zaszokuję.
Tak. Nie, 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 nic z tych rzeczy. On jest dużo bardziej płaski i poza tym działa dotykowo, czyli można go przyciskać i naciskać i wtedy można uruchamiać odpowiednie funkcje. A nad monitorkiem jest kamerka.
żebym ja widział, co mam w lodówce.
To ja już wiem, co by było.
Nie, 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 nie. To jest właśnie po to, żebyście się panowie widzieli wtedy, kiedy nie chcecie się bezpośrednio spotykać.
To znaczy, że ja bym stał przed lodówką,
To znaczy, że będziecie mogli do siebie dzwonić przez lodówkę.
ale...
Czyli to jest nowy komórkowy telefon?
Nie, nie, nie. To jest w ogóle już nie ta epoka. Epoka poprzednia to było tak,
No właśnie.
No tak.
prawda? To znamy. Epoka obecna to jest tak.
Klapka.
Nie, klapka to swoją drogą, ale to jest taki wyświetlacz i organizer.
Aha, aha.
To znaczy, to jest czymś w rodzaju już komunikatora. Czyli już nie mówimy o telefonie, tylko to przesyła dane, informacje, mail, łączy się z internetem.
No tak. To trzeba mieć takie zgrabne palce jak pani, bo ja bym od razu...
Tak, ma taki rysik, nie, nie, dla tych, którzy mają trudności, jest rysik, tak, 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 to nie ma z tym zupełnie problemu.
A patyczek. To dla mnie.
I to jest, co jest dziś. A to, co mamy na lodówce, to jest to, co będzie już za chwilę. Czyli będziemy mogli dzwonić do siebie takim czymś, co poprzednio. Będziemy mogli dzwonić za pomocą lodówki, albo będziemy mogli dzwonić przy pomocy telewizora na przykład. Też będą takie możliwości.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Nie, nie, ja to rozumiem. Te wszystkie urządzenia ulegają miniaturyzacji i to, co dzwoni zaraz, to, co dzwoni z telefonu, może dzwonić z lodówki, możesz nawet dzwonić z krawata już niedługo.
Jaka miniaturyzacja?
Ale to jest tylko część. I teraz ja się pytam, czy jak ja mogę do niej dzwonić, to czy ja na przykład mogę zadzwonić i powiedzieć, cześć, to ja, masz ser jeszcze, czy mam dowieść?
Nie, to wtedy nie będziemy do niej dzwonić, ponieważ funkcja dzwonienia jest tylko jedną,
Nie.
Dodatkowo.
jedyną, to jest dodatkową funkcją, a tak naprawdę to jest lodówka internetowa, co oznacza, że jest podłączona do internetu.
I co?
To znaczy, zaraz, ja panu wszystko wytłumaczę.
Dobrze.
Robicie zakupy.
Tak.
Załóżmy, tak jak dotychczas jesteście do tego w sklepie.
Robimy w sklepie.
Z tymi produktami przyjeżdżacie do domu, wpakowujecie je do zamrażalnika, do lodówki
Tak.
Mhm.
i te produkty z czasem będą miały taką informację w kodzie paskowym o dacie swojej ważności i o tym, jak się nazywają oczywiście, czy to są pomidory, czy to są jabłka.
No tak. Nie do rozróżnienia to.
Wkładając do lodówki, lodówka odczyta tą informację i będzie o tym pamiętała. I to jest jedna z wielu jej funkcji, czyli będzie nam przypominała, co mamy w lodówce i czy ma.
Jak się coś będzie kończyć na przykład.
Tak, to będzie rano monitowała. Uważaj, nie jedz tego jogurtu, bo już skończyła mu się ważność.
Aha, żebym ja go nie wąchał.
Nie, w ogóle nie należy do niego podchodzić, należy go wyrzucić od razu, a potem zapyta bardzo uprzejmie, czy chcesz zamówić następny jogurt.
I je sama zamówi?
Trzeba tylko przycisnąć.
Jak to zamówi, jeśli ja przywiozłem ten jogurt ze sklepu?
Ale śmierdzący.
Załóżmy, że to była pierwsze zakupy, a następny jogurt już nie ma pan czasu, chciałby pan mieć za pół godziny, bo właśnie będzie nagranie za godzinę.
I ona wyjedzie z domu i przywiezie mi?
Nie, ona wyśle wiadomość do sklepu. Elektronicznie.
A w sklepie pani Jadzia powie do pani Hani, znowu to pika, weź to wyłącz.
Nie, nie, u niej się wyświetli. Pilnować pomocy kogoś. Ja myślę, że to może być jakiś pan, który będzie nam ten jogurt dostarczał do domu.
Przecież o tyle, co żyje, to mleka się nie udało załatwić, żeby przywozili pod drzwi.
Nie, ale kiedyś byli mleczarze, przynosili pod dom, prawda?
Ale to oni wymarli.
Ach, to jest kwestia tylko tego jednego etapu. Będzie ktoś, kto będzie przywoził.
Pani Kasiu, pani jest albo optymistką, albo zapatrzoną na kraje, w których pewne rzeczy się przyjęły.
No właśnie, ja chciałem powiedzieć, że pani Kasia jest optymistką, jeśli chodzi o nasz kraj po prostu.
Nie, ja myślę, że będą chcieli z tego skorzystać ci, którzy rzeczywiście chcą oszczędzić swój czas, a poza tym lubią nowinki.
Ale nie pieniądze. Ale nie pieniądze.
Ależ internet nie jest kosztowną inwestycją.
No tak.
Ale ten pan, co przywozi mleko.
No, ten pan, który będzie przywoził mleko, z pewnością będzie w tym wszystkim najdroższy, bo wcale nie zamówienie i rozmowa z lodówką. Ja mogę powiedzieć więcej. Jeżeli będziecie panowie na wakacjach, wracacie z rodziną do pustego domu z pustą lodówką, to możecie z tych wakacji też zrobić zamówienie na jakieś duże zakupy rodzinne.
Proszę pani, jak ja będę na wakacjach, to ja takiej lodówki samej w domu nie zostawię.
Wakacji.
Nie, a nie, to ja już mam też rozwiązanie.
Z innych względów.
Wtedy zostawia pan dom zabezpieczony systemem ochrony z kamerami, prawda?
I uzbrojona lodówka czeka przy drzwiach.
I za pomocą, nie. Za pomocą tego urządzenia zakłada pan kod, prawda? I zamyka pan dom bez klucza. I
Gdyby pani wiedziała, do kogo pani mówi.
Przecież ja jadę na urlop po to, żeby odpocząć od domu, od tego, co mam na co dzień.
To jeżeli nie chce pan wietrzyć mieszkania, to należy nie wchodzić.
A tutaj komputer, laptop na plaży.
Nie, takie coś. To takie malutkie.
Dobrze, pani Kasiu, ja bym proponował tę część przenieść na gdzie indziej, bo ja wiem, co to znaczy. On się nauczył grać w Tetris. To trwało 6 lat i na razie jest na tym etapie.
Ale to jest równie proste, tylko trzeba ten kod pamiętać.
Ale wróćmy do lodówki. Ja bym chciał tylko, żebyśmy podsumowali jej umiejętności, bo dla zwykłego widza, obawiam się, wydanie sporej sumy, przynajmniej na początku, tylko po to, żeby ta lodówka powiedziała, że ma stary kefir, to jest...
Nie, to jest za mało. Zacznijmy od tych zakupów. Załóżmy, że już mamy określoną ilość rzeczy w lodówce. Wybieramy jakąś... Tutaj jest lista zakupów, jaką mamy, co mamy zrobić i wysyłamy te zakupy, właśnie tą listę do sklepu internetowego. Biegnie po ekraniku taki dokument, to nasze zamówienie i ląduje w sklepie. Ze sklepu przychodzą zakupy, mamy już zakupy gotowe, zatem wybieramy jakąś potrawę, czyli musimy wejść do książki kucharskiej, no i zastanawiamy się, czym chcemy przyjąć gości. Załóżmy, że to będzie jakaś pieczeń. Tak, świetnie, jest pieczeń, ale ja nie umiem robić pieczeni, zatem potrzebuję jakiegoś wsparcia, chociażby w postaci jakiegoś kucharza na wideo, który opowie, jak właściwie należy poćwiartować taki kawałek mięsa, żeby z tego rzeczywiście była dobra pieczeń. On mi też powie, ile mniej więcej czasu to przygotowanie będzie trwało tej pieczeni, zatem już mogę się zająć zamówieniem tutaj dodatkowych rzeczy, a przede wszystkim zaproszeniem gości. Czyli cóż, dzwonimy do gości, zapraszamy gości, ale sprawdźmy najpierw, jakie są korki, jak szybko goście do nas przyjadą. Zatem jesteśmy w stanie ocenić nie dość, że jak szybko przygotuje się nam tutaj danie, ale też jakie jest natężenie ruchu na ulicach i też jaka jest pogoda, prawda, że pogodę też możemy sprawdzić, jaka w tej chwili panuje świetnie. Czyli goście też już będą wiedzieli, że jest ślisko, korków nie ma, pieczeń się przygotowywuje, zatem w międzyczasie co możemy obejrzeć? Jakąś telewizję. Robi nam się pieczeń, w międzyczasie oglądamy na żywo jakąś telewizję, wiadomości, może informacje sportowe. Coś się dzieje, w każdym razie lodówka w dalszym ciągu do nas mówi. A co dalej? Goście pod drzwiami. Dzwonek do drzwi, ale wcale nie idziemy do drzwi, nie musimy ich otwierać. Otwieramy też za pomocą lodówki. O właśnie, mamy taką kamerkę przed wejściem do mieszkania. Ona nam pokazuje, kto jest przed domem, czy chcemy wpuścić daną osobę i zamiast klucza to po prostu otwieramy kodem nasze drzwi.
I co jeszcze możemy sprawdzić? Okna. Gdybyśmy chcieli wywietrzyć, załóżmy, że się trochę przypaliło i chcemy wywietrzyć trochę w kuchni, w związku z tym możemy też elektronicznie otworzyć i zamknąć te okna. Gotową, okna wywietrzone już w mieszkaniu, nakryty stół. No i cóż, możemy jeszcze zaprosić kogoś lub też komuś pokazać, jak to właśnie przyjmujemy naszych gości. Czy my możemy to zrobić? Możemy zadzwonić do kogoś i pokazać, jak siedzimy za stołem. O właśnie, jeżeli tutaj u góry jakbyś mógł nam pokazać, gdzie jest kamera, prawda? Kamera i głośniki, czyli możemy nagrać gości i siebie siedzących za stołem, jednocześnie zadzwonić do innych przyjaciół i możemy im powiedzieć, no straciliście, bo nie przyszliście na nasze zaproszenie i wspaniałą potrawę i pokazać w rzeczywistości, jak nam się pieczeń udała. Czyli dzwonimy, zostawiamy wiadomości, a cóż, może komuś chcemy zostawić jakąś informację, na przykład co zostało z pieczeni, że nie, jutro z tego zrobimy kanapki. Komu tą wiadomość zostawimy? Czy możemy zostawić komuś wiadomość w rodzinie, że na przykład do szkoły kanapki można zrobić z tejże pieczeni? Na przykład zostawiamy właśnie informacje wewnętrzne, rodzinne, właśnie też na drzwiach lodówki.
Przepraszam. Uspokój się.
To jest człowiek, który perfekcyjnie obsługuje wszystkie urządzenia techniczne.
Ja z mechanizmami...
Lodówka jest bardziej przyjazna.
Dobrze, pani Kasiu, bardzo dziękuję. Chciałem tylko wniosek wysnuć z tego, co pani nam tu przywiozła. Ile w kraju jest tych lodówek w tej chwili?
Na razie jest jedna.
No i to dzięki Bogu. Proszę pani, bo
A czy ona u nas zostaje, czy wyjedzie?
Ona będzie jeszcze podróżowała. W tej chwili jest około ponad 100 rodzin, które testuje tą lodówkę, ponieważ lodówka ma pewne zalety właśnie rodzinne, ponieważ na niej można też zostawiać informacje, znaczy na niej, w niej.
to dobrze.
Zamiast przyklejać, tak, to się zostawia wiadomość.
Zamiast pieska przylepić magnesikiem,
Czy mam jedno pytanie poważne.
to ja...
Czy pani nie sądzi, że jeśli to na przykład się przyjmie, to wszystkie sklepy padną?
Tak. Nie, Krzysiek, co
Nie, wprost przeciwnie,
Zostaną tylko
innego.
będą funkcjonowały.
magazyny.
Co innego padnie i ja to ogłoszę wszem i wobec.
Magazyny zostaną.
Jeszcze trochę, na razie jest jedna. Padnie instytucja małżeństwa, proszę państwa.
Ale skąd?
Nie będą żony potrzebne w ogóle.
Nie, nie, nie. Ja myślę wprost przeciwnie.
Żona będzie miała kod paskowy.
Lodówka
Się będzie wyciągało, jak nie będzie zepsuta.
nie, będzie większy pożytek z panów w domu, ja myślę, dzięki temu.
Tak?
Tak, to będzie ogromna wyręka <laughs> dla wielu pań.
To jednak jest pani optymistką. Pani Kasiu, bardzo dziękujemy. Jestem zaniepokojony.
Dziękuję bardzo.
Pójdę do domu, sprawdzę, co tam się dzieje.